No okej. Okay. Jesteśmy z powrotem. Okazało się, iż mikrofon mi się spierdolił. Ja o tym nie wiedziałem. Więc przedstawiam wam zmiany, jakie nastąpiły. Znajdujemy się na Celsjuszu, tak? Tu jest e, wybudowany przez Orksona przytułek na tej górze. To jest sauna. To jest zamrożone bajorko do rysowania. To wygląda chujowo, tak szczerze.
Halo? Halo? No?
Właśnie mówię, że musisz poprawić ten. Wygląda okropnie. Ale środka wygląda spoko. O kurde, czemu on bije?
Noż kurwa.
Ała. Ale naskakiwał na mnie.
Kogo zaatakowałeś?
A to, to na górze to, to, to dziwnie wygląda.
Hmm.
Musisz przemyśleć trochę.
Jakieś pomysły?
Wiesz, od początku to też to wszystko rozplanowałeś, ja tylko budowałem saunę i zejście na dół. A właśnie zejście na dół miałem jeszcze pokazać, które będzie... Uuuu!
Brakuje tu...
Creeper!
Co?
Na środku.
Chyba, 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 ja, ja mam plan, ja mam plan, chyba, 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 odsuń się, odsuń się, odsuń się, ja, ja mam plan, ja mam plan.
Go przez okno. On idzie na górę. Terrorysta. O! A! Jak on przeszedł!
Chyba, spierdalaj!
Zginął. O kurde.
Dobra, zginął.
Ale mieliśmy problem z takim jednym terrorystą.
Ja pierdolę. Dobra,
Taki ładny tarasik, patrzcie, jaki piękny widok tutaj, widzowie. Widok na pustynię. Tak, ale ten daszek źle wygląda.
kurwa.
Być naprawić ten dach.
Nie. Hmm. Naprawić dach.
Kurczę, ale ładnie wygląda to w nocy.
Naprawić dach.
No, to jest zejście na dół. Będzie w sensie, bo jeszcze nie skończone jest. Zabrakło mi bloków.
A, no to...
Bloki mi zabrakły.
Hmm. Trzeba tam dać jakieś drzwi na dole też. Bo tutaj wchodzą moby.
Chcę, żeby ci pomógł w poprawieniu tego budynku.
No możesz.
To bym miał, kurde, jakieś drewno przynajmniej.
Dobra, konik. Eee, mam osiem birka. Głowy.
To naprawdę nie jest dużo. Gdybyśmy się wrócili do naszej Brzozarii, wyrąbać tam drzewa.
Wiem. Eee, nie, tutaj są drzewa. Obok. Na dole.
A, ale z brzozy?
O, są.
Kurde, widzę creepera. Tak daleko. Ty rozmawiasz z szkieletem chyba. Ty, ty szkielet.
Widzę.
Ej, ty możemy spać w sumie. To mamy łóżka.
Dobra.
Nasze łóżka wakacyjne tak zwane.
Trzeba spać, ponieważ... Trzeba spać, ponieważ trzeba spać.
To ma sens. No, ale to bagno jest duże.
Odtąd do tamtąd. Czy tam sięga? Czy tam sięga? To jest. Są dwa bagna, czy jedno takie wielkie? O, i to się jeszcze ciągnie do tamtej wioski. Do tego. Arabowa. Holy shit.
Są tak zwane bagna gigant wielkie.
Wielkie bagna.
No.
Eon.
Terytorium Wielkich Bagien.
To jest taka granica.
Hmm.
To jest nasza granica. Bagna już się nie za zapuszczamy z naszym państwem.
<gasps>
What?
Hiper.
O kurde, miałeś rację, że tu wchodzą.
No nie one się spawnują.
Kurwa. No, ja to postawię tu pochodnie.
Chyba.
Kurwa, ten szkielet strzela w creepera. U! Co było?
Ja tego nie naprawiam.
On wybuchnął.
Tam obrona.
Aha.
O, węgiel. Akurat tam. E, on wyrył!
Kurwa, przeżył. Hop, wybuch. No niezła samoobrona. Chujowa samoobrona tak w sumie.
Dobra.
Ile tych creeperów tu jest? To jest wieża creeperów. Wieża w ogóle mobów. One spadają z nieba.
R.
Kurwa, takie pojedyncze.
Stara siedziba.
A! A!
O!
Fuck! Kurde, oni tu są, stary.
Kurde.
Musimy spierdalać. Zorientowali się, że wykopujemy im drzewa. Spierdalać, zanim wezmą posiłki. To w sumie ten dach bym płotkami obudował. Let's see. Ja bym po prostu wyjebał tamten taras.
To, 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 to jakoś.
Stary, czemu słyszę jakieś kroki?
Taki ząbek zapewne.
Nie, to brzmi jak normalne kroki człowieka. Kurde, muszę wyrzucić jakieś temy, bo mam zdecydowanie ich za dużo. Ała! Skąd? The fuck? Get out, get out, get out. A! Ja pierdolę, tu jest tyle mobów. To jest kurwa najcięższa praca, jaką dotychczas wykonywałem. Eee... Dobra, to wygląda jeszcze gorzej. Trzeba było to po prostu rozpierdolić.
Chyba już to poprawiłem.
Rozpierdolić i po prostu zrobić płaski dach. Nastał dzień, więc mogę budować, bo w nocy to się kurwa nie da. Zbyt trudne warunki zdecydowanie.
Kurwa mać. Oby to nie był Herobrine. Stary, dostaję schizę przez tą grę. <gasps> Czemu tu?
Dobra, są na rowie.
Skąd? On tam weszedł? Gdzie jest ten creeper? Dosłownie tu przed chwilą był creeper. A teraz go nie ma.
Ty masz schizę.
<laughs> On mi naskoczył!
Chyba!
Rozwalił mi schody.
Chyba, chyba! Chyba mi kurwa bębenki padły chyba.
Rozwalił mi schody. Czy uważasz, że to był zbyt głośny krzyk?
To nie jest właśnie krzyk.
A, no przepraszam. Stary, ta gra to jest horror.
To nie jest horror, tylko ty masz schizy.
<laughs> Takie jest schiza. Przecież to jest realne. Dosłownie się tutaj wydarzył wybuch. Dosłownie mam tutaj dowody. Tu jest rozpierdolone wszystko. To nie jest schiza, to jest realne. Każdy chce mnie zabić.
Kurwa jebany las.
<laughs> Ty tu zrobiłeś, ja pierdolę. Da, dajesz mi pozwolenie, abym to po prostu rozpierdolił.
Dobra, rób ta co chce ta.
Odwalam to, dach będzie płaski. Będzie po prostu widok na każdą stronę tak z dachu i będzie git. Fuck. No okej, to już wygląda całkiem lepiej. Chyba. Tak przypuszczam. Nie wiem, jaka jest twoja opinia. Tell me what you think.
Może być.
To dobrze.
Chyba.
To.
Ta łaźnia nie działa.
Ponieważ nie ma ognisk.
Widać ogień.
No, po bokach. Po bokach będzie się grzało. O, ale cieplutko się zrobiło.
Dobra, muszę zrobić drugi.
O, jak przyjemnie.
Nie zrobiło.
Dawaj z drugim ogniskiem i się tutaj saunujemy. Tego typu.
Masz wiadro?
A po co ci wiadro?
No przecież to jest, to jest ta, no to trzeba tego, nie dym.
Nie chcesz się zatruć?
Nie. Gdzie, masz, masz wiadro?
Chyba w skrzynce było.
Nie.
Trochę duszno, ale ciepło. Fajnie. Hmm. No dobra. Rozbierz się.
Tak.
Chill yourself. Dobra, wyciulujemy się, a później morsowanie. Spadamy trociny.
To jakieś plany na wieczór?
Chyba pójdę znowu budować schody na dół.
Mhm. Fajnie. To fajnie.
No. Ciepło, co?
No, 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 no. Zwłaszcza się w ubraniach. Przypiętych do ciała.
Nie pocisz się trochę?
Nie, dla mnie to fajnie.
A, okej. Na morsowanie! Uuuu, wow, jak przyjemnie.
Eee. Kurde.
O.
Eee, to nie jest przyjemne ani trochę.
Cześć.
Ejo.
Woda całkiem umiarkowana to.
Miarkę w cholerę.
Ach, czuję się orzeźwiony.
Eee, ja idę z powrotem do sauny. Skończyłeś już te schody mowę? Eee. To pójdę na teraz.
To w sumie nie jest taras teraz. Piękny widok, co? Olśniewający. I w sumie to bym się już wrócił do Brzozarii, do naszego domku. Naszego rodzinnego domku.
No ja, no ja też, no ja też już. No ja też.
Tęsknię za domkiem.
No ja też.
The place that I go.
Tylko dochodź do schody na dół.
A, no tak. To trzeba było zrobić. Może mi pomożesz?
No.
O. Nie spodziewałem się pozytywnej odpowiedzi.
A.
O kurde, jaka tu jest przepaść, stary. Ja ty się nie wyk- Gdzie ty jesteś? Gdzie ty zniknąłeś?
Dobra, chciałem tylko zobaczyć, na jakim poziomie jesteśmy. Czekaj chwilę. Już wracam.
Czemu ty postawiłeś crafting?
Musiałem dać kill off.
Czy ty jesteś mądry?
No co? Dobra, to już chyba ta wysokość.
Jusej? Czy twoja intuicja ci to mówi? To jest ta wysokość? Gdzie ty się kopiesz?
Hmm.
Eee, to chyba nie ta seria jeszcze.
Te do wyjścia.
A może jesteśmy pod ziemią? Kurde, jeszcze kopał bez końca, kurwa. To jest pod ziemią ewidentnie. No tutaj zobaczę. Będę się wkopać w tamtą stronę.
O, ale idealnie. Ale idealnie.
Co? Co, znalazłeś wyjście, kurde?
Ma lepszą intuicję niż ty. Za nisko się wykopałeś. To zrobimy tak. Pyk. No. I mamy to. Mamy wejście na górę i mamy zejście na dół. W sumie to, to samo. Dobra, trzeba zrobić to bardziej widoczne. Zrobimy tutaj dużo pochodni. Taką drogę tutaj.
Trzeba zrobić drzwi.
Dobra. O kurde. Hedzio się wywalił. Dobra, i tu zrobimy stanowisko dla naszych koni. Tu będziemy sta- stawiać konie. A w sumie gdzie są nasze konie? No w sumie na dobrym miejscu.
Ok. Trzeba? Co to za odgłos?
Kurwa, co? To zaczął mnie nagle atakować.
Wiedziałem.
Nawet się na niego popatrzyłem. O, ale fajne bajorko. Kto mnie jeszcze bije? No nie wytrzymię. Ja chciałem się na patrzeć na to piękne bajorko górskie, ale naprawdę jest piękne, naprawdę ma piękną lokalizację.
Ale kurde, ładnie serio.
No.
Taka czysta.
No stary, dosłownie. To górska czysta woda. O stary!
Wow! Ale tu jest... Kurczę, panie.
O kurwa, ale zajebiste. Nie no, ta góra jest piękna, ale niebezpieczna strasznie. Chciałbym zwiedzić to po prostu, to będziesz wiedział, że się opłacało.
Ups. Ja się w to nie...
Dobra, wracamy. Eee! Ej, kurwa, jak to odpiąć? Jak to odpiąć? Kurwa, jak to odpiąć?
E, ręką, <laughs> ręką. Uwaga, creeper idzie.
Okej. Okay.
Chyba creeper idzie.
Pierdalamy! Pierdalamy!
Dobra, idzie.
O hell no. Kurde, zawęzi- uwięziłem się w tych drzewach jebanych. Skakuj na to!
Uuu.
Wejdź na to, głupi koniu!
Dobra, już jestem.
Chcę się nauczyć jazdy konnej. Nie mogę przez te pierdolone lasy.
Ja już jestem w domu.
Okej, a my... Jestem. Jestem, jestem, to była ciężka trasa.
Dobra, ja trochę tutaj...
Jeszcze bardziej wyszkolić tego konia.
Ja tutaj trochę oczyszczę przejście.
Takie trudne tereny. Chyba nic się nie zmieniło. To dobrze. Nikt nas nie napadł, podczas naszej nieobecności.
No.
Ani nic z tych rzeczy. Pampidam, tampidam.
Hej, mamy już całą pustynię.
Na mapie?
No.
Dobra, zobaczmy. O, mamy całą pustynię rzeczywiście.
No.
Nice.
Hmm. Ten, tutaj trzeba to uzupełnić.
Ja. Dobra, to ja może zrobię tą strzelnicę. Dobra, gdzie gdzie ma być strzelnica, to strzelnica będzie właśnie w tym miejscu tutaj. Pyk. Pyk. Let's try. Bum. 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 Mm. Trzeba będzie popracować nad celem.
Dobra. Oficjalnie klinika jest już zdatna do użytku. Można tu wejść, zapytać porad lekarski, ale nie ma lekarza i nikt jej nie obsługuje, więc...
Fantastycznie. Hmm.
Ale jest do użytku.
Ja buduję sklepik mięsny.
A ten! Sklep Bogdana!
Legendarny sklep Bogdana. Sklep mięsny u Bogdana.
Sklep mięsny u Bogdana. Kurczę, jak to wygląda to w ogóle? Łóżko! Dwa piece!
Wszystko do życia. No potrzebne. Mam nadzieję, że nie będzie podjadał. Spotka go sroga kara.
Oj! Hmm.
Dobra, teraz musimy tego Bogdana załatwić. Najpierw w sumie z Arabowa, bo tam to są główni ci robotnicy, to pracują za najmniejszą krajową.
Ja, imigranci.
Dobra, potrzebujemy tory i w sumie tyle. No i wiadomo, jeszcze minecarta. Chodź. Przestań pracować, ty pracocholiku.
Dobra, dobra. No kurwa idę, tylko daj mi te rzeczy.
Musimy ukraść mieszkańca Arabowa.
Nie okraść, tylko zrobimy migrację jednego człowieka. Będzie naszym imigrantem, pracownikiem, żeby sobie zarobić. Mimo że i tak nie będzie naprawdę zarabiać, bo tutaj chuja mogła zrobić.
Okej, jeżeli chcesz to zrobić pacyficznie, to będziemy musieli go przekonać, żeby poszedł z nami.
Dobra, nie gadamy tych chodzenia. Dobra, to idziemy do tego Arabowa.
Go!
Do Arabowa. Tam, gdzie mieszkają Araby.
To będą najlepsi pracownicy. Najlepsi pracownicy to tani pracownicy.
Oj! No nie będą to, bo to, to są niedarmowi.
No właśnie.
Dobra, widać już świetl-, oświetloną piękną, piękne Arabowo. Okej. We are here.
Again.
Mieszkańcy śpią.
Dzień dobry. Proszę pana. Dobra, widzimy go. Dobra, e, dzień dobry. Wiemy, że tak trochę nie w porę. To ty tego tak...
Nie, on chce spać. Patrz, on jest zmęczony.
No to...
Nie przeszkadzajmy mu, bo to nic nie da. Jest, jest zmęczony, nie chce pracować, to bardzo źle, kurwa.
Pewnym jakiś dom.
Takich nie chcemy mieszkańców, w sensie pracowników.
Dzień dobry.
Chcemy pracować dwadzieścia cztery na dobę.
O, nawet dwóch mamy. Dzień dobry.
O, ten nie śpi.
E...
Jesteś pewny, że oni na pewno nas akceptują?
Ale on ma zamknięte oczy. Śpi na stojąco. To pójdę tutaj spać.
Dobra, rano z nim pogadamy. Dobra. Jest dzień, pora znaleźć ofiarę. O! O, mam gościa. Mam gościa, stary.
Hmm?
Jest wreszcie pierwszy.
Hmm?
Tutaj jest.
Gdzie?
Ma całkiem fajne tradingi. No, powiem ci, to może być kandydat.
E, to jest tym, którym dealowałem mocno.
O, no to już się zaprzyjaźniliście.
No.
Co to myślisz?
Szawar? Szawar? Chyba tak ci na mnie?
Szawar? Od dzisiaj jesteś Bogdan.
E, dzień dobry. E, to jest Bogdan, to jest Abdir. Abdir jest tutaj jakby tym, który co rządzi. Nie, po tym tego, którego zapierdoliłeś.
Dobra, Bogdan, siadaj.
E, słuchaj, Abdir, Abdi, e,
Porywamy gdzie mieszkańca.
tu, i, tu mamy tutaj dużo ochotnika, który, wiesz, chciałby, no wiesz, jest tutaj bardzo chętny i w ogóle mógłby z nami...
A czemu nie chcę wsiąść do tego?
Abdir, a dobra, to do następnego, Abdi.
Ale to kurwa nie działa. Nie chcę, nie jest rozmowny.
To.
To nie działa, stary.
Chodź tu.
O!
O!
Ale... No dobra, chuj, mamy, mamy jak...
Dobra, bier, bierzemy go.
Niech będzie. Jesteś Bogdanem w takim razie.
Chyba tylko dziesięć.
Dobra, to będzie długa droga. O, tam sobie rozmawiają. Posłucham, o czym rozmawiają.
E, Seba, miałeś mi pomóc.
Dobra. <laughs> Ja pierdzielę. Co? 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 Oni mają jakiś problem, stary. Oni mają problem do tego, co robimy. Wy kurwa nie macie prawa głosu, należycie do nas.
Seba, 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 spokojnie, już wychodzimy z wioski.
Oni są zbyt podejrzliwi. Nie podoba mi się.
Ło, co on robi?
<laughs> Jakiś breakdance, kurwa.
Kurde.
<laughs> On nie jest zbyt pozytywnie nastawiony do tego, co tu robimy, ale no nie ma wyboru. Taka nasza polityka. Nie narzekaj. Mogło być gorzej. Dobra, ja jeszcze tory buduję, a ty go pchasz po prostu. Tak to będzie działać.
Dobra.
Tak będzie najszybciej.
Kurwa.
No jest, zaczęło padać.
I jest ciemno jeszcze.
No jest jakieś pochodnie.
Mieliśmy w...
O!
Kurde. Seba, spieszmy się. Dobra, zobaczę jak, jak długo będzie ta droga. O ja pierdolę. Tu będzie jeszcze trzeba przejść tu, tu. Będzie trzeba zbudować most.
To jest dopiero poświęcenie.
Kurde, Seba. Nie mogę wpaść do wody.
Ołóż. <laughs> To ryzykownie. Przeprawy przez doliny, przez jeziora, przez...
Takie pola.
Tak. Wiedźma. Baba Jaga.
Takie on. Też ją.
Ała, zatruła mnie. Jeszcze pająk. Kurwysyn. Ła. No wypierdzielaj. O kurwa.
Kurczę.
Ty szmato. Ła! Nie żyje. Przy okazji ja zaraz też. O, tam jest przełęcz, dobra. Jest przełęcz, o, już są nasze tereny. Jesteśmy na tyle blisko, żeby stwierdzić, że już raczej nic nie pójdzie. Nie po naszej myśli.
Ja muszę z nim pójść na tory. Właściwe.
O, w sumie. Dobra, zrobię przepchać. Do tory. Pchaj go, dobrze. Wrzucę go na tory. Skakuj. Kurde. Uff.
W końcu.
No i jedziemy.
To ty tam już czekaj na niego.
A już mu zrobię drogę do jego nowego mieszkanka. Mieszkanka sklepu. Mieszkanka w sklepie. Ło, jedzie. Jedzie Bogdan. Witaj w Brzozarii. O, idealnie mu te, te tory wprowadzę do jego nowego domu.
Ale to nie.
Taką zrobię mu idealną trasę do jego sklepiku. Come on.
Welcome to your new home.
Witaj w domu!
Bogdanie.
Dobranoc.
O, już się położył. Już mu się podoba.
To była trudna podróż.
Podoba mu się.
Coś, coś czuję, że to była dla niego trudna podróż.
Cieszę się. Cieszę się, że mu się podoba. Niech się chłop wyśpi.
No, miejmy nadzieję, że tak szybko nie umrze.
Ah.